Siemaneczko, widzę, z tej strony Melon, dzisiaj nagrywam sobie odcinek z e, tak zwanej gry... gry Pet Champion z Pakinem.
A ja jestem gdzieś tam, co mnie nie zobaczycie, bo ja jestem takim nubem.
No, dosyć nubkiem. Ja otwieram sobie tutaj właśnie ocean Egi.
A ty, y, według mnie ta gra ma dużo, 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 dużo minusów. Po pierwsze, jajka są za Robuxy.
No.
Więc widzowie...
No, no po... Co ty, co ty nie powiesz? Pet Simulator nie ma jajek za Robuxy, wiesz?
Tak, ale tutaj wszystkie są za Robuxy.
Nie.
Aha, to niektóre, ale te, te takie nawet...
Za coiny, za coiny. W sklepie są tylko za Robuxy. To jest coś jak Pet Simulator.
No, a dobra, bo ja myślę... A, to, a dobra. No ale to, to, to za, za sto, sto coinów takie, takie... Nie no. X D.
No.
A nie mów, że ty wydajesz Robux na taką grę.
Nie wydaje po prostu. Kupiłem sobie Future Unicorna, ale tak to, a tak to nic innego. A tak to się wytradowałem za Splita.
A, a ja wolę zwykły Pet Simulator, bo, bo zwykły Pet Simulator jest trzydzieści razy lepszy.
No wiem.
Dlaczego <laughs> w ogóle to nagrywałam, w sensie takie X D.
No tak, w sensie to będzie krótki odcinek. Dzisiaj wpadnie jeszcze odcinek z live, dzisiaj też będzie, i o ile nie kliknę przycisku F osiem i nie wyłączę go przypadkowo.
I, i może ja będę? Zobaczymy.
Może on będzie, albo może go nie będzie.
A jak ja będę, to na pewno przyniosę pecha Melonkowi i kliknij F osiem.
Nie.
Melonek na to nie pozwoli.
Ja nie pozwolę na to.
To jest mądry człowiek, który popełnił raz błąd i już go nie popełni.
W sensie... No, nie popełnię go.
O, zakleisz sobie taśmą F osiem.
No, nie, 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 nie będę zakleją taśmą na mojej nowej klawiaturze. W sensie, no, klawiaturze, nie nowej klawiaturze, ale no klawiaturze.
Tam w ustawieniach to wyłączysz, a po, jak będzie ten live, to będziesz ustawienia pokazywał, co ty tam masz i ten. To to włączysz. X D.
Walić. Walę przyciski jak niczym ktoś.
Jaki?
I nie dropię żadnego peta. W sensie, bo to jest opening na polowanie na Huge Fisha, ale nie dropnie mi ją, bo po, po co?
Bo, bo, bo Robuxów nie masz, nie no, żart. Piszcie w komentarzach, yy, czy umiecie, czy umiecie, czy, czy, czy umiecie salto zrobić, a
No. <laughs> O dobre, ej, napiszcie w komentarzu hashtag salto. To przypnę wam serduszko.
nie, ale do, dobra, dobra, ale też jak ktoś umie robić salto, to, to
Sprawdzę, ile mój film ma wyświetleń.
I to jeszcze na, na YouTubie.
Albo napiszcie, o której godzinie oglądacie ten film.
No. I też o tym napiszcie. Cztery wyświetlenia już ma!
Będzie bardzo
Ej, komentarze są wyłączone, ale zło. Siemaneczko, widzowie.
zło.
Ojej. Komentarze są wyłączone, no co to za chamstwo. Nie lubię tej gry, nie lubię YouTube'a. Oszukano mnie. Poważnie mnie oszukano.
Dlaczego? Melon.
You time cats and ability. O, mój cat może mieć ability.
Gdzieś ty pola?
Chodź time cacie, chodź time cacie, idziemy na ability. Idziemy ci jakieś ability zrobić.
Gdzie ty jest? Gdzie ty jesteś, jak, jak cię nie ma?
Gdzieś, gdzie nie ma ciebie.
Dokładnie.
O nie, na nim nie mogę. Ale nie mogę, nie, to, to, się, to jest drogi pet, na nim nie będę zakładał. Założę sobie na Girlordzie.
Ile osób gra w tą grę? To jest podróż.
Bardzo mało.
Poczekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest szczególnie za dużo. Pet Simulator gra mniej osób, to źle.
<laughs>
W sensie, bo to jest podróba Pet Simulator.
No tak, to jest podróba Pet Simulator, na tym to polega. Nie nagrywam na full screenie, ale jestem zły. Eee, triple damage.
Wiesz, że to Pet Simulator to, yy, to nie jest... W sensie to jest yy, oryginalne, ale jeszcze jest starszy Pet Simulator.
Pets, no... Nie, wiesz co? Nie wiem.
O, bardzo, taka ciekawostka, co nie?
W ogóle, w ogóle będę nagrywał odcinek, może będę robił serię, z, że gram w, w Pet Simulatora, ze zwykłego Pet Simulatora, a nie w takiego, którego gram w Pet Simulator X.
Zwykłego starego, czy zwykłego takiego ty, tego?
Może będziemy zaczynać grę z moim kumplem, o ile on będzie chciał.
Ale jakim kumplem?
No tobą. Z nim teraz nagrywam. Dokładnie z tym, który, z którym teraz jestem, to on właśnie teraz ze mną to teraz w nim nagrywam.
Zwany Pakin.
No tak, z Pakinem będę nagrywał odcinek.
Bo ja z tobą zależy.
Z peta, w sensie on chce, on, on chce dla subskrypcji, albo no może też dla, dlatego, że chce pograć, chce ze mną nagrać odcinek.
No w sensie, bo, bo, bo po prostu widzowie cię lubią. Mnie, nie, mnie niektórzy też lubią.
No tak. O, Snowman mi dropnął, dziękuję. Widzowie, w ogóle bardzo wam dziękuję za czterdzieści sześć subskrypcji. Wiem, że to trochę mało, ale niech będzie.
Ja wam za trzynaście.
I, wbi i wbijacie na, na, ten na ten odcinek i wbijcie w link w opisie na kanał, na kanał mojego kolegi, czyli Pakina.
Ale ja ci, ja ci bardzo dziękuję, że ty w ogóle ten, że ty w ogóle mnie opisujesz w swoim opisie.
Promu ja promuję, ja promuję jego kanał, w sensie zapromowałem jego kanał.
Jesteś moim sponsorem jesteś.
Proszę, proszę wbić na kanał. O, on może nagra odcinek, że mi podziękuje jeszcze, ale szczerze to wątpię.
Nagram odcinek, jak daję mu na moje, mojego mythicala.
Jak to? Empire Axolotla?
Nie wiem, może, może.
Nie no, nie, nie, ja mam lepsze pety, ja nie chcę. Nie chcę, abyś tracił.
Ale mówiłeś, że jest bardzo dobry przed odcinkiem.
Co?
Mówiłeś, że jest bardzo dobry przed odcinkiem, mówiłeś tam.
No mówiłem tak, że jest dobry przed odcinkiem, ale także Mythical, ja, że ja go nie mam, ale Rainbowkę, jakbyś go, jak w Dark Techu będziesz i zrobisz go na Dark Matterkę, to on będzie miał chyba tak trzydzieści dwa tryliony około.
No. I co, bardzo dobry, prawda?
No jeden z lepszych, w sensie on jest, nie wiem w jakim, nie wiem ile on ma łącznie mocy, w sensie tak,
Wiesz, że ja ten, że ja w ogóle w Pet Simulator zacząłem grać kilka miesięcy temu?
no ja, ja ile, ile miesięcy temu zacząłeś grać?
Z pięć miesięcy temu.
Ja, ja grałem tak chyba, mi, mi pokazał ten kanał, ten, mi pokazał ten odcinek mój, przepraszam, mi pokazał ten, tę grę Pet Simulatora, pokaz, Pet Simulator X pokazał mi mój przyjaciel e, R. Świeżak, któremu bardzo dziękuję, że mi pokazał tę grę. I dał mi fajne pety na początku, bardzo mu za to dziękuję. Jeżeli mnie oglądasz, to cię bardzo pozdrawiam.
A ja pozdrawiam Lemenduszka i, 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 i tego, i Liściorka, którzy oglądają też ciebie.
No, jak mnie oglądają, no to, to, jak mnie nie oglądają, to ich nie pozdrawiam, a jak oglądają, to już bardzo serdecznie pozdrawiam.
No bo, ale oni też bardziej na moim kanale są. W ogóle,
No tak. To daj, daj im linka do mojego kanału.
w sensie, no, mo mogę, mogę.
To zrób to w tym momencie, musisz.
Pozwalam, w sensie, bo Liściorek ma smartwatcha, to za bardzo te, y, Liściorek ma, nie ma telefonu. Ale, ale
Ale smartwatcha mam, więc smartwatch jest bardzo dobry. Bo smartwatch jest prawilny.
ja tak regularnie ogląda.
O, w ogóle to jest, to jest w ogóle skrzynka, ja nie wiedziałem. Nawet, że to jest skrzynia.
Robi wrażenie.
O. No proste, że tak.
Bo każda skrzynka robi wrażenie.
Ech. No, jak mnie widzi. Ile ja mam snowmanów? Ile ja mam snowmanów?
Po polsku?
Muszę... Raz, dwa, trzy, cztery. To jeszcze jeden i zrobię sobie golden snowmana.
Dobrze. To źle.
Dobra. Ramy.
Ja w ogóle, ja w ogóle nie ogarnę, co w tej grze, o, o co w tej grze chodzi.
No, to jest coś jak Pet Simulator.
Podruba.
No właśnie! Buying Huge!
Gdzie się więcej robuxów daje.
Czekaj chwilę. Swir, Swir, e, Swir chce Huge'a, to ja mu wyślę trade'a. Swir, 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 Swir.
Chyba gdzie się więcej robuxów daje.
Dobra. Daję ci takiego fish splita. Co mi za niego dasz?
Dużo jakichś tam rzeczów.
Wojtek. Swir, no. Four home match, no dwój, dwóch.
Dobra, Melonek, ja już kończyć.
Ofert!
Ty, ty sobie tam nagrywaj, ja już kończę.
Dobra, to pa.
Pa.
Dobra, pa. Dobra, mój przyjaciel kończył. Please free pet. Nie, no tam, nie, no nie daj, gościu. Czemu każdy chce moje pety? Czemu każdy chce moje pety? Ja nie daję takich petów. Dobra, zrobimy sobie tylko Snowmana na Goldena, no i będziemy już kończyć odcinek, widzowie, bo kościół jeszcze ja muszę ogarnąć matematykę. I wiecie, te sprawy szkolne i kościelne. <sighs> Jak skończę, jak zrobię sobie tylko Goldena, to idziemy i kończymy odcinek. Pingwin, no Boże, nawet nie chce mi się dropnąć ten ziomek. Dobra, R, R. Jeden, jeden za sześć bilionów gemów N exclusive. C, no dobra, tylko ja chcę rarę, ja chcę rarę peta, no co ty? Posłuchaj się, posłuchaj się mnie, błagam. W ogóle w globalce y, My Poppy Smells Good dropnął tego, już Molten, już Moltena. O, jest Snowman, dobra, idziemy. Widzowie, zostawcie suba, lajka. Zostawcie subskrypcję, la, łapkę w górę, bo bardzo rozwijecie, rozwiniecie mój kanał. Unequip, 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 unequip. Bardzo rozwiniecie mój kanał. I głównie to proszę, poproszę was o to. Dobra, zrobiliśmy Goldena. dwieście ma, okej. Okay. Equip. Ile, ile, ile on zniszczy tę skrzynkę? No, w dosyć szybki czas. Dobra. Widzowie, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wbijemy pięćdziesiąt subskrypcji. Ja się z wami żegnam. Cześć!